Chodź się zobaczyć.
<laughs> Jaki niezły. Ale ślicznie wygląda tutaj. Chociaż najładniejsze na zawsze sobie. A przejdź się tam do suszarki z powrotem. Możesz poryczeć trochę.
A wiesz co, a może mu tylko nogawki obciąć?
Nie no, rąk mi zostaw w ręce. To fajne takie, bo będzie...
Ale nie, chodzi mi o to, bo ja mu chciałam obciąć w pasie, ale widzę, że chodź tu, Mateusz, bo on, ja muszę mu to przymierzyć, gdzie mu skrócić, bo widzisz, no nie może zostać z tymi nogawkami, bo tak wygląda, ale tu zastanawiam się, czy dotąd nogawek nie obciąć i to po prostu nie zwęzić troszeczkę.
Nie no... No dotąd. No do 3/4, tak, do połowy te nogawki.
No, chodź tutaj. Jeszcze, wiesz co, ja...
To tak pójdę do przedszkola.
Gdzie tak pójdziesz? Czekaj, chciałam ci ten kaptur przykręcić, żeby było widać, jak to się naciąga z tym kapturem, wiesz. Jak jest przypięty.
Że tu podciągnie do góry trochę.
Tak, no, podciągnij do góry trochę przecież.
Ale miał strój, naprawdę się nikt nie spodziewa.
A ja wszyscy uciekną.
Sama się mama...
Ciekawe, czy
Sama się...
Nawet mama ucieknie.
ten twój...
Mama...
Ciekawe, czy ten twój... Mama, babcia jak zwieje. Ciekawe, czy ten twój Michał wie, że ma strój już. Bo on ma synka do patrzenia.
Czekaj, coś mama źle ubrała? Obróć się przodem. Stań przodem, nie kręć się, bo...
Jaki niedźwiedź.
Ja mówię, stań przodem. Obrócił się tyłem.
A nie będzie na przód teraz.
Mateusz! Proszę cię, bo coś źle zrobiłam, no.
Nie urywaj niedźwiedziowi głowy.
Czekaj, to jest połowa. Tak?
A to?
No.
Jak ten Michał już teraz tańczy, bo jak on jest ślimaczkiem, nie? To on zanim dojdzie, to skończy się wszystko.
Pokaż się, no. O. Tylko trochę mu tak tu ten dekolt, nie?
No właśnie, chodź tu, muszę zobaczyć, co z tym. Wiesz, bo on
Mm.
tu mu się nie rozkłada, o. Na ramię.
Dobrze, mamo.
No dobra, tak.
Można to pod...
Bo my nie mamy czasu po prostu.
A czekaj, Matuszko, jeszcze... Czekaj, tylko zrobię ci zdjęcie i już ci puszczę.
Mamy czas.